To jest naprawdę niewiarygodnie prawdziwa, wzruszająca e, historia. I nie jest to przekoloryzowana laurka. I myślę, bardzo dużym atutem tego filmu jest prawda. Jest prawda, jest prawda Kuby Błaszczykowskiego, bo ten film jest prawdziwy jak on. Wyjaśnia kilka spraw. Pamiętamy rzekomo wtedy tą niefortunną wypowiedź o, o biletach, która została wyjaśniona. Yy, rzekomy konflikt z Robertem Lewandowskim. Bardzo podobała mi się dojrzałość, ten dystans, kiedy, który mają ludzie dorośli, a któremu, którego czasami brakuje młodym ludziom, o, o tym ego. I byli w trzech różnych miejscach na świecie, a każdy z nich powiedział to samo i z tego co wiem, te wypowiedzi nie były konsultowane. Oczywiście taka bardzo przejmująca scena, o której się film zaczyna, ten niestrzelony karny w Mistrzostwach Europy, ale najbardziej oczywiście wzruszający jest moment, kiedy Kuba mówi o swojej rodzinie, kiedy mówi o swojej nieżyjącej mamie. Natomiast muszę powiedzieć, że też ruszył mnie ten moment, kiedy Kuba żegnał się z reprezentacją, kiedy przytuliła go żona i powiedziała: Kuba, już jest po wszystkim. I myślę, że każdy, kto ma dzieci, kto ma rodzinę, to na takie rzeczy bardzo emocjonalnie reaguje, bo ten film jest emocjonalny i na tym filmie naprawdę można uronić łzę. I myślę, że jeżeli ktoś będzie go oglądał, dobrze mieć jest chusteczki bo, bo pod ręką, bo ten film naprawdę bardzo mocno gra na naszych emocjach.
Wszyscy dzisiaj mamy takie oczy, które <laughs> są oczami lekko przeszklonymi, mam wrażenie, jak z tej sali wychodzimy. E, Czy coś cię szczególnie zdziwiło w, w życiu? W- Może inaczej oglądałeś e, ten film jako piłkarz, jako też człowiek, który swoje przeszedł w różnych szatniach?
Wiesz co, no, miłym akcentem było te wspomnienie z szatni Wisły, bo ja pamiętam, jak Kuba przyjechał do nas na zgrupowanie yy, na Cypr, jak naprawdę z dużym podziwiem patrzyliśmy tego młodego chłopaka i nawet rozmawiając z trenerem powiedzieliśmy, że mamy nadzieję, że Kuba zostanie jako zawodnik, a pamiętamy, jak na polskie warunki to była Wisła naprawdę naszpikowana reprezentantami, reprezentantami Polski i wcale nie było łatwo tam zaistnieć. Mi bardzo się podobało w tym filmie, że jest dużo takich aspektów rodzinnych, emocjonalnych wypowiedzi. Oczywiście kariera Kuby jest fantastyczna i, i, i po części ją znałem. Bardzo też dużą wartością jest takie bezpośrednie przekazywanie tego, co Kuba czuł, bo czasami wiemy, okej, nie strzelił karnego, ale co idzie za tym dalej. Tutaj wiemy, wyłącza telefon, nie rozmawia z żoną, jest zdruzgotany, a później to fantastyczne przyjęcie kibiców. I ja myślę, że to też jest dowód, jak Kuba traktowany był przez kibiców reprezentacji Polski. Nie tylko dlatego, bo na Stadionie Narodowym zawsze dostawał największe brawa spośród wszystkich naszych reprezentantów, ale myślę dlatego, że kibice czuli, że Kuba to kochał, że, Ku, że Kuba serce na ręku ma, ale że reprezentacja jest dla niego fundamentem i, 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 i ten film ma wiele takich ciekawych wątków.
Wzruszający też moment, kiedy widzimy małego Kubę w garniturze i w korkach, tak? Kiedy, kiedy, kiedy mówi, że zawsze chciał grać w piłkę, więc naprawdę bardzo dobra produkcja. Gratuluję wykonawcom, bo, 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 bo zrobili to bardzo dobrze. Oczywiście Jurgen, Jurgen Klopp. To też jest, no, myślę, że jeden z najlepszych trenerów świata. Tak jak Kuba powiedział w jednym z wywiadów, on ukształtował Kubę jako człowieka i jako piłkarza.
To jeszcze jedno pytanie na koniec, bo podejrzewam, że kilka dokumentów biografii sportowych oglądałeś, one teraz popularne. Beckham był niedawno, Robert Lewandowski nieznany, były filmy o Cristiano Ronaldo. Jakbyś ocenił ten obraz i spozycjonował, to by był podium jakichś filmów o biografii piłkarzy, które oglądałeś?
Oczywiście, bo jeżeli film wzbudza emocje, jeżeli film jest wzruszający, jeżeli na filmie śmiejemy się i płaczemy, to myślę, że o to w kinie chodzi. Taki jest film Kuba, naprawdę. I, i, i zdecydowanie jest to, jest to film, który nie mam wątpliwości na pewno stanie się hitem. Takim wspólnym mianownikiem dla, dla tych filmów biograficznych jest po części to, że to nie są kolorowe historie. Widzimy, ile bohater musiał cierpieć, że ta droga na szczyt często jest bardzo kręta i wyboista. Często trzeba niezłomnej siły woli i charakteru, żeby na ten szczyt wejść. I teraz mamy taki następny punkt yy, zatytułowany Przesłanie dla młodych ludzi, bo myślę, że te biografie, te filmy powinni oglądać młodzi ludzie. Nie tylko ci, którzy chcą być sportowcami, ale ja myślę też ci, którzy lubią czerpać wzorce, ci, którzy oglądając film Kuba w pewnym sensie podejdą do życia, do sportu albo do swojej dziedziny, która jest ich pasją, właśnie z takim zacięciem, z takim zamiłowaniem i z takim charakterem, jak podchodził do tego Kuba Błaszczykowski.